Dzień dobry, Mirosław Welz, zastępca głównego lekarza weterynarii. Drugie dziesięciolecie XX wieku zostało zdominowane przez dwie choroby zakaźne. COVID-19, epidemię zagrażającą ludziom, oraz afrykański pomór świń, chorobę zakaźną zagrażającą populacji świń i dzików. Afrykański pomór świń jest chorobą zaraźliwą dotyczącą tylko tych dwóch gatunków. Wirus ASF jest niechorobotwórczy dla ludzi i dla innych gatunków zwierząt. Zakażone dziki i ich szczątki stanowią podstawowe źródło zakażenia i szerzenia się dla zdrowych świń i dzików w środowisku. Jest to choroba, która po raz pierwszy była notowana w Afryce prawie 90 lat temu. Od tamtego czasu rozszerzyła swój zakres występowania wirusa na Azję i Europę. Głównym efektem występowania tej choroby, zwłaszcza w populacji świń, są ogromne konsekwencje ekonomiczne. Każdy kraj, w którym stwierdza się przypadki u dzików lub ogniska u świń, traci prawo eksportu świń oraz wieprzowiny, a hodowcy mają bardzo poważne problemy ze zbyciem i obrotem zdrowych zwierząt. Co jest istotne w biologii występowania afrykańskiego pomoru świń? Biologia bytowania gatunku rezerwuarowego i wektorowego w środowisku, a więc dzików. Synantropizacja tego gatunku, przystosowanie do życia blisko ludzi. Ostatnie dziesięciolecia, w tym nasze świadome działanie, wypłaszanie zwierząt z lasu, niewłaściwe zabezpieczanie śmieci, które wabią jako łatwy pokarm dziki i są dla nich atrakcyjne, zwiększanie areałów upraw, także infrastruktura, autostrady, drogi, nowe osiedla, nowe dzielnice miast, gdzie wcześniej bytowały dziki. Także zwiększanie atrakcyjnych upraw rolnych, zwłaszcza kukurydzy, rzepaku, ziemniaków oraz niekontrolowane dokarmianie dzików w terenach przymiejskich i w terenach wiejskich, gdzie zbliżają się do miejsc bytowania ludzi. To przystosowanie się Ma skutki bezpośrednie, takie jak zagrożenia bezpośrednie bezpieczeństwa mieszkańców tych terenów, wypadki komunikacyjne, także szkody rolnicze, no i zbliżenie w środowiskach wiejskich to zbliżenie do gospodarstw utrzymujących świnie. Dzik, gatunek wektorowy dla wirusa ASF, przynosi tego wirusa pod gospodarstwo. Czego staramy się szukać? Przy użyciu tradycyjnych narzędzi i teraz będziemy starali się szukać przy użyciu nowych technologii. Miejsc, gdzie przebywają dziki. Postaramy się również określić populację dzików w danym miejscu. Także korytarzy ekologicznych. Wszystkie gatunki zwierząt dzikich mają określone miejsce, w których bytują i którędy się przemieszczają w celach bytowych, za pożywieniem, do wody lub w okresach sezonowej migracji. Miejsc występowania dużych, licznych watach dzików. Oraz podstawowa rzecz to konieczność wprowadzenia nadzoru biernego, a więc określenie miejsc lokalizacji dzików padłych lub ich szczątków, po to, żeby jak najszybciej ten materiał zakaźny, w którym wirus przeżywa w środowisku nawet do 2 lat i może zakażać nowe zwierzęta, jest aktywny. Nowe technologie, w tym narzędzia elektroniczne, informatyczne, aplikacje, idą z nam z pomocą. Dzięki nim mamy nowe możliwości i szybsze możliwości uzyskiwania informacji, ich przetwarzania. Nowe narzędzie w formie aplikacji, proste w obsłudze, które po zgłoszeniu przez każdego obywatela użytkownika, posiadacza tej bezpłatnej aplikacji, pomoże właściwym służbom w precyzyjnym lokalizowaniu dzików, martwych i żywych, oraz w wykonywaniu analiz ich lokalizacji, migracji, a także w planowanych działaniach ochronnych i prewencyjnych. Narzędzie to powinno się składać z bezpłatnej aplikacji dla użytkownika wraz z serwisem internetowym, systemu danych z modułem analitycznym umożliwiającym generowanie raportów i zestawień, również w formie map, uwzględniających podziały administracyjne aż do poziomu gminy, z dostępnymi dla użytkowników, także z możliwością integracji ze zintegrowanym systemem, którego głównym administratorem jest Główny Inspektorat Weterynarii, który zbiera dane od myśliwych, leśników, Straży Granicznej, pracowników parków narodowych o dzikach odstrzelonych lub znalezionych padłych. To jeden wielki, zintegrowany system, który pozwoli nam w pracy w zwalczaniu choroby. Wymagania podstawowe dla tej aplikacji, tego możliwości jej zastosowania to możliwość działania na urządzeniach mobilnych, przyjazny i łatwy w obsłudze interfejs, tak aby zachęcać do korzystania z tej aplikacji. Możliwość dodawania zdjęć zwierząt zlokalizowanych żywych i padłych. Walor informacyjny dla użytkownika. Na przykład powiadamiając go, jak należy się zachować w przypadku zaobserwowania żywego dzika. A więc taki walor informacyjny, który poprzez łatwe, szybkie, proste informacje będzie mówił, co powinieneś zrobić, do kogo powinieneś udać się o pomoc. Możliwość graficznego przedstawienia lokalizacji obserwowanych i znajdowanych dzików, zarówno żywych, jak i tych padłych, oraz automatycznego generowania statystyk. Dane z systemu powinny być możliwe do zapisania w powszechnie odczytywanych formatach, np. PDF czy JPG. Czemu będzie to służyć? Przede wszystkim będzie to nowe, mam nadzieję niezwykle skuteczne, zintegrowane narzędzie w walce z ASF. Będzie służyć bezpieczeństwu ludzi i zwierząt domowych. Mamy wiele sytuacji bezpośrednich kontaktów ludzi i dzików, także ataków zwierząt na człowieka, czy braku właściwych zachowań w kontakcie ze zwierzętami. Poprawie sytuacji ekonomicznej w branży mięsa wieprzowego. Choroba, którą opanujemy, nauczymy się nią zarządzać dzięki między innymi temu narzędziu, która zmniejszy zakres występowania u dzików, to mniej również ognisk u świń. Będzie to służyć poprawie zarządzania ryzykiem w hodowli świń, także zmniejszeniu szkód w uprawach rolnych.
Informacji o świeżych zakażeniach wirusem ASF w środowisku naturalnym. Już w chwili obecnej jest możliwość dofinansowania, płacimy za zgłoszenie przypadków padłych dzików lub ich szczątków. Przy czym forma informacji generuje potrzebę zgłoszenia do Powiatowego Inspektoratu Weterynarii, do gminy. Ten system pozwoli na zgłoszenie osobom, które będą mogły to szybko zrobić, nawet zachowując anonimowość. Także otrzymają informację zwrotną. W końcu ten system to także wielkie, wielkie otwarcie na wspólne zwalczanie tego ogromnego zagrożenia. To działalność informacyjna, dotarcie do ludzi z wsparciem dla ich działań, a także ochrona zdrowia populacji zdrowych dzików. To narzędzie przyjazne, to nie narzędzie krwawe, jak często kojarzy się zwalczanie choroby, ale przyjazne dla ludzi i dla zwierząt. Dziękuję bardzo i zapraszam do wzięcia udziału w wyzwaniu. Zapraszam również na HackYeah.